Zaczynamy bootcamp trzydniowy. W środę mamy. No i co? Idziemy teraz do hotelu ogarnąć się, pogramy 3 dni. Mamy w międzyczasie takie media day na ogłoszenie organizacji. W środę mamy ogłoszenie, a potem jedziemy do Poznania na PGA, gdzie zagramy w turnieju od PLE. W jakimś tam inaugurację, że tak powiem, sezonu Polskiej Ligi Esportowej.
Yeah.
Oto nasz pokoik. Oczywiście jestem z panem Kaper. I co mogę powiedzieć? Czemu jesteśmy w Tychach? Otóż dużo tłumaczenia, ale po prostu tak było z wszystkim najwygodniej, żeby po prostu tu zrobić media day na ogłoszenie naszego składu. Znowu mamy busa adwokacika, którym
Ten sam.
ten sam dokładnie, bo to już jest nasz, tylko musimy go obkleić jeszcze. Pierwszy i ostatni bootcamp adwokacika. Mamy nową organizację, ale dzisiaj jeszcze jej nie mamy, bo podpisujemy za 2 dni kontrakty, co?
Niespełnione marzenia zagrania na wielkim stadionie.
No zagrasz dzisiaj PCW na wielkim stadionie. To nie jedno.
Dla inwalidów. Pomysłowo.
Jędkę, fajna fota w czapeczce.
Dzięki, dzięki.
Okay. To jest szefo. O.
O, tam są jakieś...
Co to jest? Zagadka. Bootcamp.
Zamknij łeb.
Nie no, nagrywam cię, fajnie wyglądasz.
Fajnie, nie?
Jak podróż ze Szczecina 7-godzinna?
8.
8, przepraszam.
No nie wiem, dałem radę, no ale co się dla roboty nie robi.
Jesteśmy na Mediateju. Opóźnienie oczywiście. Patrzcie tutaj jacy piłkarze, nie? Ale mocni są! Pik! Ale to zrobił! Wisła! Kraków! I tu pięknie przygotowane.
No ależ piękne.
To zobacz sobie, tylko złóż ładnie.
Ale ładnie.
Są mega ogólnie, naprawdę. Ocenię, weź rozłóż i złożysz.
Proszę, prezentacja. Jak na ten.
Wow.
Jak ty piłkarz.
Zajebiste są, naprawdę. Mi się podobają.
Nie wiem, człowiek chwilę piłkę pokopał.
Zajebiste, co?
Morelz, Cristiano Ronaldo. Siedemeczka.
No wiadomo, że tylko Messi.
Musi to poskładać potem ładnie.
Ale fajne, fajne.
Tylko Messi, wiadomo. Szpero.
11, czyli najlepszy napastnik, snajper.
Jedenastka. A jaki poda jakiś przykład z piłki nożnej? Jedenastki. Snajper z jedenastką.
No on jest tragiczny, no. Kto snajper z jedenastką?
Ja już nie pamiętam, ale dużo było, na pewno.
No bardzo dużo, no.
Jakiś piłkarz, no.
No dużo, nie? Strasznie dużo ich jest.
No tak, aż mi się nie chce wymieniać.
Aż mi też. Dlatego nie będę wymieniał.
Tutaj. Nie? Żadnego?
Ale strasznie dużo. Nie no, 9, 11 są snajperzy, nie? Ale ja jestem 11, bo dwie jedynki, czyli jestem numer 1 na świecie. To jest takie rozkminy w sumie, rozumiesz?
Mhm.
Top 1 sniper, 11 rating, 0,11.
Dobra, pokaż plecy jeszcze. Rating? <laughs>
I M, ja też 0,11 prawidłowe.
No i czanki.
M0, tak, M ja 0,11. Wczoraj mi koledzy zrobili pranka, nie? Ustawili mi M 11.
Na surfie.
Jest tak naprawdę z tego się ta koszulka wzięła. Z MF.
No, piękna, piękna historia.
Piękna historia, co?
Dzięki.
Jacy gracze mają 11 ma.
Drogba, Ibrahimowicz, Klose.
Ta, mów, wymieniaj.
Teraz mi się tylko, wiesz, stwierdziłem, że
Ibrahimowicz, Klos, no. No mi też właśnie przypomniałem. Jeszcze coś?
No Neymar, nie?
Neymar, co ty nie wiesz?
No, dlatego ja też. Wszystko się zgadza. I Dziamałek obok nich.
Tylko dyszka.
Dyszka.
Dobra, i teraz spójrz. Okej.
Dycha? To jest arystokracja. Jesteś fanboyem jego?
Jeszcze raz.
Dlatego masz 10? Rozumiem. Gość jest fanboy dychy. Ja myślę, że ty jesteś.
No on jest największym fanem, ja jestem fanem Messiego.
Tutaj mamy białą gwiazdę. Wszyscy myślą, że to jest biała gwiazda. Bo jest. Ale to jest odniesienie do Australii, że będziemy najlepsi na świecie za niedługo. Bo oni też mają gwiazdę.
Dokładnie.
Jeszcze chcecie coś wiedzieć tutaj?
Okej.
5 godzin później dalej nagrywamy.
A spróbujcie bez rąk, ręce dół, ręce dół. Na trzy jak Paweł, na trzy jak Paweł odliczy twarze na Pawła i ręce na siebie. Raz, ja liczę. Raz, dwa, trzy.
Wow, co o tym sądzisz wszystkim?
Samo, powtórka. Na trzy, liczę. Raz, dwa,
Wisła Kraków, pany.
Jest inne multiklany.
trzy. Powtórka, bo źle zaczęliście jeszcze raz.
Dzień wycięty z życiorysu.
Ciężki.
Znaczy po co te Dzień wycięty z życiorysu.
Tak? No, dokładnie. Dzień numer 3. Cześć.
O.
<laughs> Akurat co nagrałem. O, co dzisiaj wielki dzień, lecimy podpisywać kontrakty z Wisłą All In Games Kraków.
Wielki dzień. O.
Powiedz mi, Kacper, cieszysz się?
Co mam ci powiedzieć? Cieszę się. Chciałem, znaczy wolałbym jako piłkarz, nie? Ale niestety. Spójrzcie na mnie. Niestety nadaje się, a w sumie też nie nadaje się do gry w CS-a, nie wiem.
<laughs> Gość się zdisował tutaj w jednej chwili. Dobra, no jedziemy. Dzisiaj mamy po pierwsze podpisywanie kontraktów z prezesem Wisły, potem spotkanie z głównym sponsorem All In Games, a tu znowu mój bus adwokacika czeka. I potem na końcu konferencja i wielkie ogłoszenie.
Wziąłeś sobie jedzenie, byku?
Ty mi miałeś wziąć.
No aha, ja cię wziąłem, no tak.
<laughs> Tragedia, co?
Tragiczny gość.
Zginął beze mnie, kur...
Kolejny dzień. Kolejny dzień w pracy, jak to można powiedzieć.
Kolejna przygoda.
Wczoraj mieliśmy cały dzień ogłoszenie Wisły, gdzie pewnie widzieliście na socialach, jak w miarę chyba fajnie wyszło. Koszulki ładne, ogłoszenie ładne, tylko zawodnicy niezbyt ładni. No i co, dzisiaj mamy w końcu taki dzień, jeden z trzech, gdzie możemy sobie pograć w grę. A jutro śmigamy na PGA już, więc no dużo nam nie zostało, ale...
Jeden z trzech?
No z 3 dni, gdzie możemy sobie tak naprawdę pograć.
Fakt.
Które są te dwa inne?
Wczoraj był dzień, w którym nie mogliśmy pograć,
I
Ale ty powiedziałeś
czyli drugi.
przedwczoraj też.
3 dni, które możemy pograć.
Nie, powiedziałem jeden z 3 dni, które...
W które możemy pograć.
W sensie chodziło mi, że w 3 dni możemy, byliśmy, ale jeden tylko możemy pograć.
No.
Dobrze powiedziałem, tylko mynio źle interpretuje to zdanie. Co powiesz?
Zgadzam się.
Zgadzasz się? No, bardzo dobrze.
Zgadzam się, no.
Ty się zawsze z nim gadasz, bo jesteś kurwa jest. No.
Zostawcie tutaj suba też, taki dzwoneczek.
Tak, tutaj.
Nie mogę go słuchać.
Widać, że ty musisz zrobić swój kanał już, Kacper, bo to coraz lepiej ci idzie.